Już na torze Felipe Massa, teraz z trasą, która przed nim. Trzeba też rozgrzać opony i sprawdzić wszystkie systemy.
Także należy rozgrzać hamulce, a Shelby Power Nitro Plus pokaz już rozpoczęty. Felipe Massa próbuje rozgrzewać opony, ślizga się bardzo tył bolidu, przejeżdża teraz przez szykanę, już dojeżdża tutaj do nas na plac bankowy i za chwileczkę usłyszymy bolid Formuły F jeden V osiem na ulicy Marszałkowskiej. Takiego widoku jeszcze nie widzieliśmy, tylko dotknięcie gazu i Felipe Massa stawia bokiem ten bolid.
No, z pewnością musi się zapoznać przede wszystkim z wszystkim. Tory uliczne mają to do siebie, że bywają zdradliwe, a więc trzeba przejechać kilka okrążeń, trzeba zobaczyć, jak przyczepny jest tor. Przede wszystkim trzeba rozgrzać opony, hamulce, sprawdzić systemy i za moment Felipe te wszystkie procedury będzie wykonywać.
Wielokrotnie na torach ulicznych widzimy podczas pierwszych sesji treningowych, że ten tor jest bardzo brudny. Tutaj jest nie inaczej, przecież to normalna ulica i proszę zobaczyć, co robi Felipe Massa. Teraz już jeszcze większa prędkość osiągana przez Felipe Massę, to będzie chyba jeden z... Nie ma tutaj przecież fotoradaru, więc nie będzie za chwileczkę bardzo dużo zdjęć wykonanych bolidowi Felipe Massy, chociaż nie ma z przodu tablicy rejestracyjnej, mogłoby to wszystko ujść płazem kierowcy z Brazylii.
dwa przecinek cztery litra pojemności V osiem, osiemnaście tysięcy obrotów. Tak prezentuje się silnik Formuły jeden. Silnik, który, jak już wcześniej wspominaliśmy, po raz ostatni będzie na torach Formuły jeden właśnie w tym sezonie.
A już teraz mechanicy przygotowują się do pit stopu. Felipe Massa rozpoczyna kolejne swoje okrążenie. Dojeżdża do szyku. Bardzo szybko przejeżdża przez tą szykanę i za chwileczkę nawrót i mechanicy już przygotowani z nowym kompletem opon, dopiero co wyjętych z koców grzewczych, także przygotowane pistolety, które bardzo szybko odkręcają e, nakrętki na kołach.
No i to jest niesamowite wydarzenie i przede wszystkim bardzo ciekawy widok w każdym wyścigu, jak szybko, jak sprawnie obsługują swego kierowcę mechanicy ekipy Ferrari.
Bardzo ważne jest także odpowiednie zaparkowanie bolidu i proszę zobaczyć, jak błyskawicznie odbywa się ten pit stop. Zmienione już koła. I Felipe Massa rozpoczyna kolejne okrążenie. Teraz będzie musiał znowu rozgrzewać opony. Teraz przejechania wyścigu dookoła placu bankowego Felipe Massa. Czy podobnie będzie w przyszłym tygodniu?